On jest inny.
Faktycznie! To jest na pewno figurka. <gasps>
Ale masz wielkie oko.
Trafimy na diamentową Mo! Kolejne Milki Secret Boxy powracają! Hej słodziaki! Dzisiaj otworzymy kolejne Milki Secret Boxy, ponieważ pod ostatnim filmikiem zostawiliście masę kciuków w górę, także nagrywamy kolejną część. Jeśli chcecie dalszy ciąg tej serii, koniecznie zostawcie teraz dziesięć tysięcy łapek w górę.
jedenaście. No co?
Dzisiaj zapolujemy na kolejne figurki z nowych Milki Secret Boxów. Ale najpierw wypadałoby sobie zrobić herbatkę w moim nowym muffinkowym kubeczku z naszego sklepu, sklep muffinki kropka p l. Wygląda tak, jest totalną, totalną nowością, także koniecznie sobie zajrzyjcie. Ci, co jeszcze nie subskrybują mojego kanału, koniecznie niech teraz zostawią przycisk subskrypcji, będzie mi ogromnie miło i będzie wtedy na pewno więcej takich odcinków. A my co? Zaczynamy!
Odkrywamy przygody. Nie, przyrodę, co ja mówię?
dwadzieścia cztery boksiki, Milki Secret boksiki. Zobaczcie tylko, jak one są piękne, ja je po prostu uwielbiam. Te podobają mi się najbardziej, jeśli chodzi o szatę graficzną pudełka. Ta łapka tu jest przecudna i przesłodka. Zaczynamy od pierwszego boksika, czyli właśnie od tego. Dam, dara, dam.
Czy ty dzisiaj trafisz świnkę? To jest ważne pytanie.
Tak, moim celem dzisiaj jest trafienie naszej przeuroczej świnki, czyli Jet, która jest totalnie ubrudzona. A Kitka, no oczywiście diamentową Mo to by mnie pogardziła, ale wszystkie figurki w sumie są mi bardzo potrzebne, no bo ta seria jest totalnie nowa, także zbieramy figurki i zbieramy skarby. Zaczynamy od naszej oczywiście świnki. Tutaj, tak jak wszyscy dobrze wiemy, mamy dokładnie te same czekoladki, które mamy w każdej Milki Secret Boxie. Je po prostu zostawiamy, a my przechodzimy do odkrywania naszego skarbu. Dam, dara, dam. Em.
Skamielina.
No nie, myślałam, że to będzie figurka. Nasza skamielina wygląda tak, można tu i fajną fakturę w sumie odciskać. Tak sobie teraz pomyślałam, jakąś modeliną czy coś, także to będzie w sumie czadowe. A tu mamy wypisane oczywiście wszystkie nowe rzeczy, wszystkie nowe skarby, jakie mamy do trafienia. No i no oczywiście nasza wyjątkowa diamentowa Mo, ale dla mnie najważniejsza jest oczywiście świnka. Wszystko wygląda przeuroczo, także przechodzimy do boksika numer dwa. Czy one są ciężkie, lekkie? O, ten jest ciężki, tu może być figurka. Dobra, idziemy do niego, proszę bardzo, Kitek, trzymaj.
Dziękuję.
I otwieramy go, a żeby sobie ułatwić sprawę, to będę otwierała go innym secret boxikiem, bo tak jest najłatwiej. No dobra, czekoladki nigdy za dużo, czekoladka idzie na później, a my przechodzimy do naszej świnki. Tak, błagam, błagam, świnka, świnka! Czy to jest świnka? Wow, to wygląda jak jajko. Ej, tego jeszcze nie miałam. Co to takiego? To wygląda jak jajecznica. Patrzcie, zdobyliśmy tutaj taki jakby spinner, tak jak wtedy było w kosmicznych. Co prawda ten jest bardziej taki jajeczno-glebowy. Um, no średnio mi się podoba, ten kosmiczny mi się bardziej podobał.
To nie, to jest pieczątka obrotowa.
Pieczątka?
Co?
Poczekajcie, bo tutaj ogólnie z tym dostałam takie coś i to na pewno nie jest to podsumowanie wcześniejsze, to jest większe, a nie, to jest takie same. Ej, miałam wrażenie, że to jest inne, o nie.
To takie kółeczko, co się kręci.
A tu jest jakaś, czyli że pewnie To odciskamy na czymś, czy co? Nie, to trzeba pomalować markerem, tu są takie wypustki i jak będziemy nimi jeździć, to teoretycznie mają zostawiać pieczątki. Ten test zostawię pewnie na TikToka, a my przechodzimy
Do naszej świni!
do kolejnego boksika! Nadal nie trafiłam figurki. Mi się wydaje, że biorę te ciężkie, ale wszystkie w sumie nie mam wagi kuchennej i tu jest problem, Kitek, musimy kupić wagę kuchenną.
Wagę kuchenną do Milky Boxu?
Tak, i z nią będziemy chodzić do sklepu, ja ci mówię. Może Kitkowi jakiegoś podkradniemy?
Zostaw moje! Nie, oddaj je.
Mm, wymienię, wymienię, dobra?
No chyba sobie żartujesz.
Wymienię tego na tego i bierzemy ten.
Jak trafię tam coś słabego.
A jeśli trafisz super, to mi oddajesz. Dobra, tak się dogadaliśmy.
Nie. Nie, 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 nie ma takiej możliwości.
Tak!
Nie.
Zaczynamy! Pium! Ale fajnie się tym otwiera, tak satysfakcjonująco.
Ała! Jak to jest diamentowa moto, cię zdenerwuje.
No, ja mam nadzieję, że to jest moja świnka! Trzy, dwa, jeden, świnko! Co to jest? O, kość.
Uff, dobrze.
Nie, Kitek, ja stwierdziłam, że ja chcę z powrotem mojego boksika.
Dobrze. Nie, i chyba sobie żartujesz.
Ja ci go zamknę i, i wezmę go z powrotem, dobra?
Nie. Nie.
No dobrze, no. Jest mi przykro, ale jeszcze tego w sumie nie miałam. Tylko po prostu zależy mi bardzo na figurkach. Zauważyłam ciekawą rzecz w tych skamielinach. Każda z nich ma tutaj taką jakby dziurkę. Czy ona jest na coś? Może na jakiś sznurek czy coś takiego?
Mówiłem, że brylok można z tego zrobić, w sensie naszyjnik.
No, w sumie to fajnie by wyglądało. A ja z moją siostrą uwielbiam oglądać różne dinozaury, skamieliny i jak najbardziej dla nas będą pasować. No dobra, idziemy do czwartego boksika, nie sprawdzam, bo wszystkie się mi wydają lekkie. Tu nie mogą być same gadżety, ja potrzebuję naprawdę tych figurek. Trzymamy kciuki, słuchajcie, jeśli zostawicie teraz kciuka do góry, tu będzie moja świnka. Kciuk do góry, a my otwieramy. Ja was sprawdzę, czy zostawiliście tego kciuka. Może to zadziała, to musi zadziałać. Świnko, jesteś pod presją?
Nie ma.
Świnko, jesteś tu?
Nie ma jej tam.
O, patrzcie, to jest figurka!
Co?
Oza, ale figurka! A był leciutki.
Stój. Stój, to jest Oz?
To jest Oz.
A ten, weź, weź poprzednią Oza z poprzedniego odcinka, pokaż Oza, on jest inny.
Faktycznie! Ja nie wierzę, zobaczcie. Mam jednego jaśniejszego, drugiego ciemniejszego. To jest ten dzisiejszy, a to jest z wcześniejszego odcinka. Oj, to nie są dwa takie same ozy, to są dwa różne ozy. Strasznie ciekawe, ale dzięki temu, co?
Zobacz, on ma naklejkę na czole.
No bo ja mu nakleiłam, geniuszu.
<laughs>
Dzięki temu właśnie mam dwa różne, także się mega cieszę i się mega zaskoczyłam. Kitek, gdyby nie ty, to ja bym tego nawet nie zauważyła, serio.
Zegarek z tyłu głowy?
Faktycznie.
Co?
Co to jest? Ja nie mogę. To są po prostu minuty? Dajcie mi znać, co to może być takiego.
Kolejne sekrety.
To ja już może będę celowała w te leciutkie, bo te leciutkie wydaje mi się, że właśnie tam są w nich figurki. Dam, dara, dam. Już mam dobry humor, bo wreszcie trafiłam na jakąś figurkę i to troszeczkę inną niż wcześniejsze. I mamy tutaj... O.
Co, co to jest? Skamilina.
Mamy tutaj znowu Oza, ten znowu jest ciemny. Na razie trafiliśmy tylko jednego jasnego, ale nie no, fajnie wygląda ten jaśniejszy, no przyznaję, jest wyjątkową figurką, bo naprawdę takiej drugiej jeszcze nie mam.
Sprałaś go pewnie w tym.
Nieprawda, taki był!
Pralce.
A no jeszcze nie pokazałam do niego naklejek, naklejki wyglądają tak, a my przechodzimy do kolejnego boksika. To już jest szósty boksik, także musi być naprawdę sztos. Ja wam mówię, że to będzie coś wyjątkowego. Ostatnio wasze kciuki do góry pomogły i zdobyliśmy figurkę, także teraz ci, co jeszcze nie zostawili kciuka do góry, mają czas nadrobić, bo ja czuję, że tu będzie To jest na pewno figurka, tak, jak ją gniotę, to czuję, że to jest figurka, bo to jest coś dużego.
Jak nie będzie, to się będę śmiał.
To serio jest figurka, mówię ci.
Dawaj!
Figurka!
Co to, co to jest?
Um, mamy znowu Raza. Znowu. Wygląda tym razem tak samo jak tamten. I z naszego Raza dzisiaj zrobimy detektywa, ponieważ szukamy naszego skarbu, czyli naszej świnki. Świnka jest dzisiaj naszym skarbem najważniejszym. I proszę bardzo, Razie, masz nawet tutaj zegarek na rękę. Czy ja mogę ci go opatulić? O, nawet się da. Fajnie. No i oczywiście nasz Raz sobie tutaj będzie tańczył. Pam, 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 pam. Wkładamy się z powrotem do łóżeczka. Kiedyś właśnie widziałam, jak w starych boksach ktoś wysłał mi zdjęcie, że zrobił z tego łóżeczko. O, patrzcie. Milky Secret Boxowe łóżeczko. Można się bardziej postarać, ale to wygląda fajnie. A my przechodzimy do kolejnego boksika, czyli do siódmego. To już siódmy boksik. Czy jakbym go tak zgniotła? O nie.
Co ty robisz?
Tu chyba nie ma figurki.
No przestań się tak bawić.
Daj mi innego.
Nie, nie ma innego.
No ale...
A ja ostatnio się dziwiłem, że one są wszystkie takie pogniecione.
No nie, no dopiero pierwszy raz tak spróbowałam.
Żartujesz. No, jak to nie?
Weź się nie wygłupiaj.
Ja to nie...
Uwaga, bo otwieram. Dam, dam, dam. I tu mamy, a jednak się myliłam. Mamy tu figurkę. No Paddy jest taki płaski, nie zauważyłeś? Ja cię kręcę.
Nie zauważyłaś, że wszystkie są płaskie?
No dobra, mamy Paddy'ego. Paddy'ego z naszymi naklejkami. Co prawda już go mam. Tak jak mówiłam, czym więcej figurek, tym lepiej. I nakleimy mu, bo ma tu zamknięte oko, które wygląda trochę dziwnie, więc nakleimy mu kamienne jako oko.
Trafisz w końcu świnkę?
Staram się, no.
<laughs> Znowu to samo się dzieje.
Ja serio nad tym pracuję. Zostawcie dużo kciuków w górę, żebym miała mnóstwo szans, żeby znaleźć tą świnkę. Świnko, ja widzę, że patrzysz się chyba na ten boksik, tak więc go właśnie biorę. Albo i nie, bo tutaj już w ogóle nie ma nic. Nie, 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 nie.
Przestań tak robić.
No nie, no weźcie się, nie wygłupiajcie.
Świnka.
To jest niemożliwe, żeby tu nigdzie jej nie było. Ech, no dobra, przejdźmy do tego, bo tu chyba jest też mnóstwo miejsca. No nie wytrzymam. A może zapomnieli gdzieś dać tych figurek? Przecież to są nowe boksy, mogliby się pomylić, nie uważasz? Ja uważam, że tak.
Tak, tak. Zdecydowanie, masz rację, na pewno.
Trzy, dwa i jeden. Na, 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 to będą już nasze okulary. Właśnie, nie zdążyłam z nich zrobić okularów, bo mam ich trochę dość sporo. To w sumie okulary dla pająka już by się chyba nadały, no nie?
Tak, dla całej rodziny. Pająków.
Świnko, ty mi zrobiłaś taki dowcip, to jest po prostu niemożliwe.
To wszystko przez to, że otwierasz drugim Milky Boxem.
No dobrze, teraz otwieram paznokciem. Pierwszy otwieram bez Milky Boxa.
No i co? No i to jak ci wyszło? Na razie słabo.
Od narodzin świnki. Świnki w muffinki Secret Boxach razie. Małpie figle normalnie wam powiem. To jest niemożliwe. Czy naprawdę pech muffiny się znowu przyciąga na tą serię? To jest niemożliwe. Każdy to normalnie znajduje, tylko nie ja. Ja cię kręcę.
Znalazłeś na razie Padiego, Oza i...
Zostawiamy nasze ostatnie boksiki, czyli te tutaj trzy. No dobra, mamy tu trzy. Żaden mnie nie kusi, jeśli chodzi o otwarcie, bo mi się wydaje, że jest masakra. Serio, jest tragedia po prostu, jeśli chodzi o ich otwieranie. No ale nie ma co się poddawać, nie ma co się załamywać, tylko ciągniemy dalej. Może, wiem, może ja teraz tą kostką otworzę, zobaczcie. Teraz to będzie sztos. Kitek, trzymasz kciuki?
Coś czuję, że nie będzie. Tak, trzymam je cały czas, żebyś trafiła świnkę.
Nie trzymasz, nie kłam mnie.
Trzymam w tym momencie to zaciśnięte.
Okej, no to...
Czy to jest diamentowa mo?
Nie, to jest świnka!
To jest...
Ja cię kręcę, dziękuję, Kitek, że trzymasz kciuki i wam, że trzymaliście. Jaka śliczna, ja nie mogę, dobra, odpakujmy ją. I nasza świnka, oprócz tego, że raz jest czysta, raz jest brudna, czysta, brudna, czysta, brudna. To wygląda dość fajnie, ma tutaj obok siebie łopatę, więc to jest usprawiedliwione, czemu jest brudna, ale właśnie zobaczyłam, że ma krawat. Ej, tak jak w pierwszych boksach ona miała krawat.
Co?
Chyba w pierwszych.
To jest doktor świnka.
To jest doktor Świnka, dlatego ma ten krawat, bo na pierwszej serii miała go, ale tutaj trochę nie pasuje mi to do w sumie ogródkowej roboty, więc damy jej tą kamizelkę.
Czemu ogródkowej roboty? Przecież nie szukają skarbu. Już nie można szukać skarbu elegancko ubranym.
No w sumie racja. Jeszcze ją trochę bardziej ubrudzimy, żeby było widać, że naprawdę się stara. Mało tego, w drugą rękę damy jej tego kilofa. Czy co to tam jest? Nieważne.
Tak, to jest kilof. W Minecrafcie też masz kilof.
No wiem, tylko że diamentowy, tak jak diamentowa Mo tym razem. O, proszę bardzo, wygląda przeuroczo, jestem z niej zachwycona. Ja uwielbiam świnki, to są moje ulubione, ulubione postacie. Może jeszcze na bliźniaka trafimy dla naszej świnki? Miałabym kolczyki. Zostały nam dwa boksy i powiem wam, że jestem uratowana właśnie przez tutaj naszą bohaterkę Jet, która teraz będzie patrzyła na pozostały unboxing dwóch ostatnich dzisiejszych Milky Boxów. Może jeszcze, skoro mam takie szczęście, trafimy na diamentową Mo! Ja liczę na to, ponieważ tak mi się poszczęściło, że wszystko jest możliwe. A to jest szkło powiększające? Ja tego jeszcze nie miałam, ale czadowo. No wreszcie.
Ja miałem szkiełko. Miałem szkiełko już.
Zła pasa się przerwała. No i mamy tutaj planszę, na której niby trzeba znaleźć skarb. Czy ja tutaj mam coś powiększyć, znaleźć skarb? I tak ty chyba miałeś inną planszę.
Nie, tak... A nie wiem w sumie.
Znalazłam! Znalazłam ten skarb, tylko Kitek, ja wiem.
Nie, mi tu pisali, co trzeba znaleźć. Tu pandę trzeba znaleźć.
Tu? Ja mam tu, tu mam skarb.
Tak, tu jest gdzieś panda. Żartujesz. A gdzieś jest tu panda.
No tutaj. A może na twoim była panda gdzieś? No bo na twoim, bo na twoim nie było skarbu.
Ktoś mi pisał, że panda jest. Czy myślisz, że na każdym jest inaczej?
Tak, możliwe, że tak jest, bo ty miałeś coś innego. Ja mam skarb. Także super, to jest czadowe. Dziękuję, Świnko. Oj, dziękuję, Świnko, że mi pomogłaś. Ale masz wielkie oko. I przechodzimy do ostatniego boksika.
Ale masz wielkie zęby.
Ostatnia szansa na naszą teraz diamentową krowę. Pokażmy Kitkowi, gdzie się znajduje diamentową mo. Trzy, dwa, jeden, chodź do nas! Jajko.
Co?
Znowu jajeczna.
Jakie jajko?
No to wygląda jak jajko!
Tu nie ma jajka.
Jajeczna pieczątka znowu, no dobra, no niestety mi się nie udało, ale jak to się nie udało? Mam jed, tyle mi wystarczy do szczęścia. Może na kolejnym odcinku uda mi się znaleźć diamentową mo. Kolejny odcinek, pamiętajcie, na dziesięć tysięcy łapek w górę, więc koniecznie zostawcie kciuka do góry.
jedenaście tysięcy było.
O matko.
<laughs>
Powodzenia w takim razie, a ja teraz idę szukać skarbów razem z moją przeuroczą świnką. A właśnie, jeśli chcecie zobaczyć dalszy ciąg naszych zmagań z Milky Secret Boxami, zapraszam teraz do Kitka na odcinek, bo właśnie tam.
Właśnie tam wleciał. Link w opisie.
Pamiętajcie o subskrypcji.
Z dzwoneczkiem.
Pa! Mam nadzieję, że wam się podobało. Koniecznie zostawcie dużo kciuków w górę na kolejne filmiki, a my słodziaki widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!